Dziś w programie: gdzie ukrywa się Adam Choba, podejrzany o zabójstwo Agnieszki Mazur. Będziemy prosić Państwa o pomoc w ustaleniu sprawców zabójstwa emeryta z Bogucina koło Poznania Jana Golińskiego. Wreszcie o zatrzymaniu seryjnego mordercy na Śląsku.
Dobry wieczór, witam Państwa. To 212 wydanie magazynu kryminalnego 997. Kolejny już raz nasze studio udostępniamy ofiarom przestępstw kryminalnych. Dziś gościmy panią Halinę i Kazimierza Mazurów. Ich córkę 10 maja 1998 roku zamordowano. Przypomnę Państwu fragmenty tej sprawy.
Wola Rasztowska koło Wołomina. Tu, na osiedlu składającym się z kilku bloków, mieszkają państwo Mazurowie. Ich oczkiem w głowie jest córka Agnieszka. Jest rok 1998. W maju Agnieszka ma zdawać maturę.
Tu.
Agnieszka od kilkunastu miesięcy spotykała się z Adamem Chobą.
Słuchaj, ja tak cię kocham, że dosłownie bym cię chyba zabił i tego faceta, z którym bym cię zobaczył.
No ale słuchaj, ale ty nie możesz być taki zazdrosny o mnie, naprawdę. Przecież ja się teraz uczę, ja w szkole spotykam się z moimi kolegami, co wszystkich moich kolegów będziesz zazdrosny.
Adam Choba był znanym policji złodziejem samochodowym, wcześniej notowanym. Agnieszka wiedziała o tym, ale skrzętnie ukrywała ten fakt przed matką.
Na dzieci, ale zastanowiliście się nad tym. Ja uważam, że przede wszystkim trzeba szkołę skończyć.
Ja już postanowiłem i ślub odbędzie się we wrześniu.
Przejdźmy wreszcie do wydarzeń, które miały miejsce 9 maja 1998 roku około godziny 22.
A gdzie idziecie? Ale Adam, to powiedz siostrze, gdzie idziemy, dobra?
No jak to gdzie idziemy? Na grilla idziemy.
Panowie, co się obijacie? Jeszcze browaru ile jest? A ty nie śpij, wstawaj, pij. Co się obijasz? Trzymaj.
No dobrze. Spadam na moment, no. No Adam, no chodź, no co ty, no mówiłam ci, żebyś tyle nie pił, no. No jak ty wyglądasz, chodź, chodź się przejść, no. Chyba o jedno piwo za dużo było trochę, co?
Jeszcze jedno.
No chodź, ale jesteś naprawdę, no wiesz co, jak ja mam się z tobą szarpać, daj spokój. W ogóle o co chodzi, chodź.
Słuchaj, Adam, ja ci już kiedyś mówiłam, że jak się spijesz, to nie będę z tobą, dobrze? I to zobacz, jak ty wyglądasz? Jesteś pijany, ja nie będę z tobą, masz tego dość, weź sobie zostań tutaj i siedź w ogóle i daj mi święty spokój. O Jezu, ja już nie wiem, naprawdę, no. Tak na co dzień to on jest nawet w porządku, ale daj mi spokój, ale jak się nawali, to jest naprawdę, już mam tego dość w ogóle, nie ma o czym mówić.
Hej, spokojnie, spokojnie, nie przejmuj, siadaj, siadaj sobie. Ale czym się przejmujesz w ogóle, nie ma o czym mówić.
Nie, już mam naprawdę tego dość już.
No przecież jesteście zaręczeni.
A daj mi spokój, tego ślubu to we wrześniu nie będzie, już mam tego dość i koniec. Nie będzie.
Do ślubu nie będzie?
No.
Co? Jakiego ślubu nie będzie?
A daj mi święty spokój, o czym się jesteś pijany, naprawdę. Weź.
Chodź ze mną.
No tak, pewnie.
Chodź.
A co, po co?
Chodź proszę.
No dobrze, zobaczę, no. Może powiesz mi coś ciekawego, nie wiem, no.
Cio. No.
No co?
Chodź.
Daj mi, zostaw mnie, no co?
Chodź tu. Chodź.
Zostaw. No ale co ty, Adam, zwariowałeś? Zostaw mnie, no co ty robisz? Daj spokój, no!
Idziemy.
Zostaw mnie, no!
Późna godzina, niech zacznie to sobą.
Ej, no co ty robisz, kurde?
Nie się tu męczyć. Sami się zajmą sobą.
Mówiłem, suka, że się doigrasz. Mówiłem, że się doigrasz.
Kiedy doszło do awantury między Agnieszką i Hobą, uczestnicy grilla zmyli się.
Daniel? Cześć. Słuchaj, kiepska sprawa, ona mi chyba umiera. Możemy się spotkać w szpitalu zaraz? Tylko szybko, ja już jadę do szpitala. Dobra? No, to na razie, siema.
Około godziny 14, przypomnijmy, 10 maja 1998 roku, Hoba przywozi Agnieszkę do szpitala w Wołominie.
Co się stało?
No nie wiem, słuchaj, no ledwo żyję, no dziewczyna, ledwo żyje, mówię ci.
Co ty żeś jej zrobił, człowieku?
Co? Ja nic nie zrobiłem, no co ty?
No nie pamiętasz, co ty żeś zrobił, człowieku.
No co, ja nic nie zrobiłem.
Przecież ty żeś się skatował jak głupek.
Proszę pana, ta dziewczyna jest w ciężkim stanie. Ona może w każdej chwili umrzeć. Nie wiem, czy coś zrobimy.
Panie doktorze, niech pan ją ratuje za wszelką cenę, niech pan ją ratuje.
Kim jest pan dla chorej?
Ja ją tu tylko przywiozłem. Proszę, niech pan doktorze, pan ją ratuje. Ja ją tylko tu przywiozłem.
Jak się później okazało, Agnieszka zmarła 11 maja 1998 roku w szpitalu w Warszawie na Bródnie.
Przypomnę, Agnieszkę Mazur zamordowano 10 maja 1998 roku. Państwo Mazurowie bardzo często apelują do nas, do naszego programu o to, żebyśmy powracali do tej sprawy. Minęły prawie 2 lata i nie udało się policji zatrzymać Adama Hoby, który jest podejrzany o to zabójstwo. No nie ma stuprocentowej pewności, że on tego dokonał, niemniej ukrywa się i na pewno może mieć związek z tą tragedią. Państwo wielokrotnie już mówili, że wiedzą w zasadzie, gdzie on jest, a jednak się nie znalazł.
Tak, wiemy, gdzie jest. Ja wiedziałam na 90%, gdzie Hoba się obywa. Był w Ostródzie, na ulicy Buczka. Poinformowałam policjantów z Wydziału Kryminalnego. Przyjechali do mnie w nocy. Mówię, proszę panią, zaraz jedziemy do Ostródy. Komendant wołomińskiej policji nie wyraził zgody, żeby oni jechali, bo powiedział, że oni mają funduszu i oni nie będą jeździć po całym kraju i go szukali. No i nie pojechali.
Ja chciałem zaprosić tutaj, a właściwie zaprosiłem policjantów z Wołomina do tej sprawy. Policjanci z Wołomina no nie skorzystali z tego zaproszenia przyjazdu do studia, natomiast twierdzą, że są przekonani o tym, że Adam Hoba ukrywa się za granicą, w związku z tym szukanie go w kraju nie ma sensu.
Ja rozmawiałam z panem policjantem z Wołomina, to powiedział tak, że wysłali depeszę do Niemiec i jego tam nie ma. I ma zastrzeżone wszelkie paszporty, że sobie nie może nigdzie wyrobić i jego za granicą nie ma.
No jest poszukiwany przez Interpol, być może, że kiedyś wpadnie w sidła za pomocą poszukiwań międzynarodowej policji.
Tak, tak.
Natomiast póki co go nie ma, natomiast te informacje, które pani przekazywała, ale powiedzmy od razu telewizją, żeby to było uczciwe, że to było spory czas temu, że to nie dotyczy ostatnich miesięcy czy tygodni, że Hoba jest gdzieś na Mazurach. No były na 90%, ale no nigdy nie były stuprocentowe, prawda? Ostatnio też pokazaliśmy jedną osobę, która rzekomo nie żyje, że jest w Warszawie. Okazało się, że to jest bardzo podobna tylko osoba do tej, której szukaliśmy, a była to zupełnie inna osoba.
Proszę panie redaktorze, moja synowa mieszka w Radzyminie i mnie mówi, mama, ja go widzę na Radzyminie. Bez przerwy go widzę, kiedy idę do pracy rano, ja widzę Hobę, jeździ polonezem, metalik, mówi, ciągle go widzę w Radzyminie.
I tę informację pani przekazała policji w Wołominie.
Tak, tak. A oni mi powiedzieli do mnie, że ja mam halucynację, że to jest nieprawdą. Synowa też mówi nieprawdę.
Ja nie twierdzę, że pani ma halucynację, ale może to też być nieprawda, no bo może się synowej wydawać, prawda?
Ale panie redaktorze, synowa mieszkała u mnie 5 lat i go znała jak swoje 5 palcy.
Ja bym jeszcze, panie redaktorze, takie mam pytanie. Załóżmy, ja pracuję jako kierowca, jeżdżę zawodowo I kontrolują mnie organy JMO, policji, drogówki i ja każdego się pytam. Panowie, czy macie list gończy takiego i takiego, nazywa się tak i tak, zamordował mi córkę. Każdy rozkłada ręce, o niczym nie wie.
No wie pan, ja w tym miejscu nie chcę bronić policji, ale poszukiwanych osób w Polsce jest kilkanaście tysięcy.
Mnie się wydaje, gdy ja bym...
To by musieli chodzić ci policjanci z walizkami. Póki nie będą mieli komputerów w radiowozach, końcówek komputerów, póty no, na pewno nie będą mieli wykazu osób poszukiwanych, bo to można dopiero sprawdzić w komendzie.
Mnie się wydaje, gdybym ja człowieka jadąc samochodem, jak jeżdżę, i zabił, i wiedzieli, kto dokładnie moje nazwisko i moje imię, to ja czuję, że mnie by w ciągu 3 godzin złapali, albo 2. A jego przez 1,5 roku nie można złapać. To te listy gończe i to szukanie to takie w ciemno, po prostu moim zdaniem.
Liczymy bardzo na Państwa pomoc. 0800 100 997 to nasza bezpłatna linia tutaj do studia w Łodzi. Może ktoś z Państwa wie, gdzie ukrywa się, gdzie jest Adam Hoba. Może to pozwoli w jakiś sposób złagodzić ból rodziców Agnieszki. Do dziś nie udało się ustalić sprawców zabójstwa, ale przede wszystkim też motywu zbrodni, której dokonano pod koniec ubiegłego roku w okolicach Poznania.
Pan Jan Goliński, liczący sobie 64 lata, urodził się we Francji, ale od dawna mieszkał w Polsce, w małym domku przy ulicy Jodłowej 2 w Bogucinie koło Poznania. Oprócz niego mieszkańcami tego domu byli córka z mężem, ich dziecko oraz syn pana Jana.
Widziałeś, idzie. Jak zwykle. Dobra, dobra, daj spokój. O, dziękuję.
Sprzedać sprzeda, a pieniędzy znowu nie będzie.
Golińskiego znali w okolicy wszyscy. Zajmował się bowiem wikliniarstwem. Robił koszyki i miotły. Tak dorabiał do polskiej i francuskiej renty.
A, dzień dobry, panie Janku.
No, dzień dobry, dzień dobry.
No. Jak idzie?
A no na razie tak nie najlepiej, powiedziałbym.
Nie najlepiej.
Nie najlepiej.
A ile pan już ma?
No już mam, no to już to końcówka w tej chwili, no.
Jaką końcówkę potrzebujemy teraz?
Ile?
Panie Janku, tak ze 30 byśmy potrzebowali.
Ale na kiedy?
Idą jak cholera, no nawet 40.
Ale na kiedy?
No targ my za tydzień.
Tak, ale ja muszę kupić wiklinę i no i te posiedzieć 2-3 noce i zrobić.
No 2, 3, niech będzie i 5 nocy, to co?
No dobra, no to dawajcie. A te weźmiecie?
No jasne, że weźmiemy, tylko kiedy przyjdziemy?
No i fajnie.
No za tydzień, ale za tydzień już muszą być.
Za tydzień. Za tydzień przyjdziemy po wszystko.
No dobra, no co, jaki problem, no.
Wystarczy?
No dobra, dobra. Dobra, wystarczy. Na razie wystarczy.
No mam nadzieję, że wystarczy.
Na razie wystarczy. No co wystarczy, no. I tak będziecie musieli dopłacić potem. No to co?
No ale to potem, dobra.
Dobra. To bierzcie, za tydzień się spotykamy, tak?
Tak jest, załatwione?
No to dobra, dobra, załatwione, bierzcie proszę.
No to niech się pan stara.
Weźmiemy.
Dobra, dobra.
Bierzemy? Dobra.
Macie, a może te miotły też weźcie, co?
Nie, miotły nie.
Miotły nie idą w ogóle, nie idą.
To nie przyda wam się, co?
Koszyki, tylko koszyki.
To macie ten jeszcze jeden ostatni. Dobra.
Niech się pan nie spóźni.
No to za tydzień, dobra?
Pan Jan utrzymywał raczej chłodne stosunki ze swoją rodziną.
Dobra.
Bywało, że choć mieszkali razem, nie widzieli się przez kilka dni. Być może tego powodem była nadmierna skłonność pana Jana do alkoholu.
Sezon się kończy, to nie da rady tego sprzedać.
Ej, czekaj, czekaj, przyjdzie kopanie kartofli, potem jabłka będą zbierać, będą kupować.
Nie.
Zobaczcie, będą kupować.
Najprędzej będą grzyby w lesie, to będą kupować dopiero.
O, też.
Tak, takie kopiałki tak.
Takie najlepsze.
Albo na pyry.
Na pyry, na jabłka, na ten.
No.
To jeszcze
Daj Boże.
No.
pójdzie, interes pójdzie.
Trzymajcie się. Raz, raz, dobra, cześć.
No, na zdrowie, trzymaj się, no.
Zdrowie macie.
Ojciec, ciszej będzie, dziecko śpi.
No, no.
Nie może zasnąć już cały czas. Co jest, kurczę?
No jak to co jest? No ja jestem u siebie jestem.
No, a ja nie jestem u siebie?
A co no?
Ojciec, kurde.
No jesteś u siebie, to zamknij drzwi.
Ale posłuchaj, on nas, twój ojciec był gość, nie zamknij się.
A ty się zamknij, ty w ogóle tutaj masz gadania.
Ja do niego przyszedłem, do swojego ojca, nie do ciebie.
Bo zaraz cię wyrzucę stąd.
Ty szanuj moich gości.
Ja zaraz
Wyjdź sobie, ja do niego przyszedłem, a nie do ciebie.
Szanuj moich gości. Ja jestem u siebie w domu.
zostaniesz, ojciec.
Szanuj moich gości.
Wypijemy i wyjdziemy. W porządeczku?
Cóż. No.
Nie, macie się zamknąć.
Dla mnie w porządku.
Dobra.
Nie, żadny bak.
Zamknij się, ojciec.
Dobra, to nie gadaj,
Masz dziecko, idź do dziecka, pilnuj dziecko.
Ojciec, uspokój ich, bo zaraz ich wyrzucę.
będzie cicho, już idź. Dobra, idź, dobra, dobra.
Dobrze, my wypijemy, wyjdziemy, nie ma
Okej?
Dobra, cicho, nie idź.
sprawy.
Ma być ciszej.
Dobra, będzie ciszej, tylko idź stąd. Jeszcze parówek, dobra, wiesz, ty gościem jesteś, wiesz, parówek weź.
No, ja dobra, dobra. No.
Masz, bo ja ci dam do ręki, masz.
Tu co łamie kawałek tam, masz tam.
No kurwa.
O co?
Nie będziemy kroić tam, po co kroić tam.
Dobra. Dobra, to kawałek łamie.
Tragiczne zdarzenia, które teraz zrekonstruujemy, miały miejsce 11 lipca 1999 roku.
O, cześć, witam cię.
Cześć, cześć, Jasiu. Cześć, trzymaj się.
Cześć, zaraz, zaraz, zaraz.
Dobra, dobra.
Dobra.
Zaraz wrócę, dobra.
My realizowaliśmy nasz materiał w grudniu roku ubiegłego.
No ja się co poszedł na pewno po piwko, teraz to piwko kupi. Nie wiem, czy będzie pił, bo przeważnie pacie pi. No ale miejmy nadzieję, że wypije z nami.
Patrz, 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 patrz.
Cześć.
Ej, Jasinek, wypijemy?
Cześć.
No to co, pijemy, oczywiście, że pijemy.
No.
Otwórz mi, ty masz otwórz.
To nie, to to.
Które? No wszystko jedno, otwórz.
Dobra, tam to różnica.
No, no.
Panowie, ale proszę tutaj piwka nie spożywać.
Dobrze,
Tylko
Dobrze,
przepraszamy, idziemy.
Dobra, już, nas nie ma,
dobra,
na wynos,
Dobrze.
dobra.
proszę.
chodźcie, chodźcie.
Już idziemy,
Idziemy.
Chodźcie, idziemy, chodźcie,
no.
Idziemy, tak.
chodźcie, chodźcie nam.
Chodź.
Chłopaki, teraz cześć, bo ja muszę lecieć.
No.
Jutro u mnie, tak?
Dobra, o której?
Spotykamy się? Co? O której? No gdzieś szósta, siódma, no.
Obojętnie. Dobra.
Wpadniecie, dobra?
Ja się będzie postawił. Dobra,
Na razie,
Dobra.
no żebyś był, nie?
cześć.
I tam, bo
Cześć, cześć.
Cześć, dziękuję.
znów syn będzie wyzywał, wiesz
No.
No, spokojnie, spokojnie, wszystko będzie robić, spokojnie, cześć.
jak jest, nie? Dobra, na razie.
Córka Powalił u nich koszyki.
No dobra, chodźcie. Chodźcie, dzień dobry.
Dzień dobry.
No, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Siadajcie. Siadajcie, chłopy, siadajcie. Siadajcie. No, ciasno trochę jest, niezgrabnie, ale wiecie, jak to się robi, to się robi, to wszystko do kupy.
Się pan nie przejmuje.
No, to po jednym się napi, mam tu winko dobre. Po winku chcecie?
Chętnie.
A, dobrze.
No, proszę, czekaj, jeszcze jedną szklankę wezmę. O, dobra. No to...
Za interesik.
O, za interesik oblerowy.
Ale widzę, że coś mało tych koszyków.
A, tu już chodzi trochę mało, ale słuchajcie, no wszystko da się wyjaśnić, wszystko.
No ale umawialiśmy się na więcej, nie?
Dobra, napijmy się na razie, zaraz powiem więcej, no. Wszystko było, słuchajcie, mam taką prośbę do was, żebyście mi trochę prolongowali. Trochę, niedużo, bo to... Ja zrobiłem tak, jak żeśmy mówili.
Co prolongować?
Zaraz, czekaj, czekaj, chwileczkę, daj mi powiedzieć, nie? Ja zrobiłem tak, jak mówiliście, nie? Tak samo mówiłem. Zrobiłem, ale przyszedł facet i dał mi półtora raza więcej niż wy.
No.
Ja słuchajcie, no dobra, ale ja wam...
No ale umawialiśmy się chyba, nie? Była umowa.
Pan zaliczkę, nie?
Jest umowa? Była forsa?
Była. No to wam oddam tę zaliczkę, no.
No ale targ jest jutro.
Ale to jutro ja wam oddam dzisiaj zaliczkę i wyjdźcie w cholerę. Po co, co mi z tego?
A gdzie masz pieniądze?
No mam pieniądze, dostał. Stałem, powiedziałem ci, że półtora raza więcej dał mi, zarobiłem, leżą w szafie jak gruz. Przecież ja ich jeszcze nie wydałem, na nie.
No to się napijmy.
No, to lubimy się.
To zaczekaj, zaczekaj, to mamy tutaj.
O, widzisz? <laughs> No i dobra, ale...
Dobry interes, dobry alkohol, no.
A dla pani nalej, tak, o, to, dobra.
Oczywiście, dla pani też jest.
Nie żałuj, nie żałuj, nie żałuj.
Dobra. No to chłopaki, wasze zdrowie, abyśmy zdrowie byli, a to wszystko w terminie wam zrobię. No i się pani nie martwi, wszystko będzie w porządku.
No to do dna, dziadku, do dna.
No to hej, cześć.
Wieczorem do domu wróciła córka.
Nie pija, nieładnie. Za zdrowie to się pije do dna.
No. Jeszcze po jednym, jeszcze.
Nalej ty.
No.
No, śmiało.
Kiedy przechodziła obok drzwi ojca, słyszała głośną rozmowę. Minęła noc. Rano w pokoju ojca było cicho. Minął kolejny dzień. Córkę Golińskiego zastanowił fakt stale zamkniętych drzwi do pokoju ojca. Dopiero jednak 3 dni później postanowiła zainteresować tą sprawą policję. Poczuła bowiem przez drzwi ogromny fetor.
Proszę panowie, tu, proszę za mną. Panowie, to już są 4 dni, po prostu ojciec się w ogóle nie pokazywał, ja nie chciałam otwierać drzwi, bo ojciec mógłby mieć do mnie pretensje, nie chciałam sama nic robić, nie mam kluczy, nie mogę znaleźć i nie wiem, no może panowie wyważą te drzwi. Przecież tu już tak nieprzyjemnie pachnie, nie wiem, naprawdę nie wiem, co się stało.
To wchodzimy, wyważamy drzwi.
Nie.
Nic nie ruszaj.
Policjanci znaleźli w pokoju rozkładające się zwłoki Golińskiego.
To pokażemy coś ważnego.
Ręce i nogi miał skrępowane krawatami. Jak później stwierdzono, zamordowano go 4 dni wcześniej, a więc 11 lipca 1999 roku. Musiało się to stać w czasie libacji i awantury, jaką słyszała córka.
Ty, koszyków nie ma, to dawaj pieniądze. Gdzie są pieniądze?
No mówiłem, że pieniądze są w szafie, nie są w szafie.
No mówiłeś,
W szafie masz pieniądze?
Ale
mówiłeś,
Dobra, no
siedź, no
ale
czekaj, to...
siedź, no siedź,
chcemy zobaczyć te pieniądze, no.
Te pieniądze najpierw, kurwa. Gdzie
siedź, siedź,
No siedź,
masz te pieniądze?
siedź, napijmy się jeszcze, no.
kurde, no są tam te pieniądze, czy...
Ty, no tu nie
I gdzie
No pewno są
ma żadnych
te pieniądze?
pieniądze.
pieniędzy, co jest kurwa z tobą?
Chłopaki, nie ma żadnych pieniędzy!
Ale chłopaki, przecież nic.
Ani towaru, ani pieniędzy, no! Dziadek, kurde, dawaj, ty nas nie
Ty nam krawatami oczymy drzwi?
Koszyków nie było, no miały być pieniądze, nie?
Weź tam.
Mówiłem, że mają być pieniądze.
No co? No.
No chłopcy!
Co? Tym razem nie będzie tak.
Nie róbcie tego, chłopaki!
Mam rękę!
Przykry, nie mogę patrzeć.
Obrzydliwe.
Dobra, spadamy, co?
Dokładnie nie wiadomo, co zginęło z domu Golińskiego, ale na pewno zegarek, który prezentujemy na rysunku.
W tej sprawie występuje mało przekonujący motyw. Panie aspirancie, przyznajmy się telewidzom, że ten, który przedstawiliśmy w materiale filmowym, no jest tak na siłę trochę przez nas wymyślony.
Tak, bo trudno tutaj mówić o motywie jednoznacznym, aczkolwiek policjanci przybyli na miejsce, mieszkanie zostali splądrowane. W wyniku naszych ustaleń my dowiedzieliśmy się, że najprawdopodobniej panu Golińskiemu skradziony został zegarek naręczny. Zegarek ten był bardzo charakterystyczny, posiadał splot na
Bransolecie.
bransolecie z charakterystycznego metalu białego i żółtego.
Ale jest jeszcze jedno pytanie. Córka widziała osoby wchodzące do ojca. Po pierwsze, nie powiedziała, że są to jego znajomi, bo twierdzi pan, że on tylko przyjmował znajomych. A po drugie, no nie można było jakichś portretów pamięciowych sporządzić, jeśli dziewczyna ich widziała?
Znaczy, zeznania córki zamordowanego nie są na tyle dokładne, aby można było sporządzić te portrety pamięciowe. Tutaj z zeznań wynika, iż osoby, które przyszły, domagały się zwrotu od pana Golińskiego pieniędzy, które jakoby pożyczył.
pożyczył tym osobom. Jednakże w wyniku wykonanych przez nas czynności przez policjantów z Komendy Miejskiej w Poznaniu nie zdołano niestety ustalić personaliów tych osób i praktycznie
Dwóch mężczyzn, jedna kobieta.
nic więcej na temat tych osób nie wiemy oprócz tego, co powiedziała nam córka.
841 56 13 i 841 30 90 to telefony w Poznaniu. Poznańska policja czeka na informację od Państwa. Kierunek do tego miasta 061. Przypomnę, nasz numer telefonu 0800 100 997.
Co tam znowu? Chwileczkę, proszę zaczekać. Chwili spokoju nie mam w tym domu. Kto tam?
Dzień dobry pani, ja z administracji, gazownik jestem.
Ale ja nie wzywałam żadnego gazownika, proszę pana.
Ale u pani się gaz ulatnia.
Co pan mówi?
No to chce pani wylecieć w powietrze?
Nie, niech pan nie gada głupstw. Proszę, no niech pan sprawdzi.
To niech mnie pani właśnie, zaraz sprawdzimy.
Tak.
Oho, ho.
Co?
Coś jakby czuję.
Tak? Ja nic nie czuję.
Zaraz
Proszę pana, maszynka jest nowiuteńka.
sprawdzimy.
No tak, było sprawdzane, wszystko dobrze było. No i tak.
Puścimy gaz.
No i dobrze jest.
Dobrze.
No widzi pan.
Niech pani wyjdzie na korytarz i zobaczy, czy licznik chodzi.
Ale się przechodzi.
Czy on chodzi?
To znaczy, proszę pana.
Czy się cyferki w tym liczniku odwracają?
A, rozumiem. A czy mają, proszę pana, w lewo się odwracać, czy w prawo?
Ani w lewo, ani w prawo, tylko z góry na dół. Idą?
One się przesuwają się.
To dobrze. Kręci się. Druga późno. Kręci się, to bardzo dobrze. Niech się kręci. A teraz?
O, w lewą stronę się troszeczkę tak przesunęło, wie pan?
Ale z góry na dół, czy z góry do dołu?
Co też pan opowiada? Tak się posuwa, no.
I cały do i niech się kręci. Z góry na dół? Bardzo dobrze.
Idzie, idzie.
Sąsiadka dzwoni. O, dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Mam w mieszkaniu złodzieja. Niech pani dzwoni po policję.
Proszę, pani wejdzie, już dzwonimy.
Tak, dobrze. Tak, będziemy dzwonić.
Kręci się? To dobrze, niech się kręci dalej. Pani! Pani mnie wypuści, już się nie ulatnia.
Już cię wypuszczę, kochanie. Zaraz cię wypuszczę.
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę bardzo, nic się nie ulatnia. Bardzo proszę, panowie będą uprzejmi.
Tak, tak. Pan się też nie ulotni.
Nie, ja jestem z gazowni, właśnie się już ulatniam.
Dobrze, pójdzie pan z nami.
Ale panowie, ja jestem z gazowni, ale już się ulatniam, no ty chytry babus.
Wyjaśnimy na komendzie. Wyjaśnimy na komendzie. Proszę, proszę. Wyjaśnimy na komendzie.
Dokąd, panowie, kultury, proszę. Delikatnie, ja mam swoje prawa.
Bądźcie Państwo uważni i rozważni. Obserwujcie, co dzieje się wokół Was. Serdecznie o to apeluję. A teraz zgodnie z zapowiedzią z początku programu, dobra wiadomość ze Śląska. Zatrzymano seryjnego mordercę, człowieka, który zamordował m.in. emeryta ze Śląska, Bronisława Przybyłę.
Było to w nocy 6 lutego 1998 roku. Malutka uliczka Gabrieli Zapolskiej w Mysłowicach. Stoją tu szeregowo domki jednorodzinne. W jednym z nich, pod numerem 4, mieszka emeryt Bronisław Przybyła. Do jego właśnie domu zbliżał się mężczyzna, którego poszukujemy.
Co jest?
No cześć, wiesz, jest taka sprawa. Zostawiłem ci tą paczkę, a jest bardzo pilny, muszę ją zawieźć.
Cholera, po nocy musisz mi to... Poczekaj, no, ubiorę się, tylko zaraz przyjdę, poczekaj. Poczekaj. No mam klucze już.
No bo czekam i czekam, nie mogę się doczekać.
Było to około 1:20. Wtedy bowiem strzały obudziły sąsiadów emeryta.
Kilka osób widziało przez okna oddalającego się mężczyznę, którego poszukujemy.
Dziś już wiemy, że Bronisława Przybyłę zabił seryjny morderca. Niestety poza tym policja nie pozwala nam przekazać jakichkolwiek informacji. Zastrzega jednak, że już w niedługim czasie przekaże sensacyjne informacje dotyczące tej sprawy i kilku innych zabójstw, których dokonał ten dość młody mężczyzna aresztowany przez śląską policję. I to było w zasadzie wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dziś, a za tydzień zwrócę się do Państwa z prośbami.
Czy mamy do czynienia ze zbrodnią doskonałą w Głogowie? Na to pytanie będziemy chcieli odpowiedzieć przy Państwa pomocy w najbliższym programie. Kto zgładził znanego kolekcjonera, handlarza antykami Waldemara Pawlika? Czy znajdą się jego zwłoki? I na te pytania będziemy szukać odpowiedzi już za tydzień.